Znacie tę historyjkę o krwawej Mary? Ma ona kilka wersji, a dziś przedstawię wam swoją. Chyba najprawdziwszą, bo przeżytą na własne... <laughs> na własne oczy. Była impreza. Każdy z gości przed północą był już lekko wstawiony, a zabawa dopiero miała się zaczynać. Właśnie przed północą zachciało nam się grać w butelkę. Główna część mojej opowieści zaczyna się właśnie w tym momencie, gdy butelka zakręcona przez koleżankę wskazała na mnie. Wybrałam wyzwanie, spodziewając się czegoś ciekawego i łatwego jak na początek. Oczywiście koleżanka, wielka fanka horrorów, nie mogła dać normalnego zadania. Kazała mi przywołać krwawą Mary i przypomniała mi, jak to się robi. Należało iść o północy do pustego pomieszczenia z lustrem. Ważne było, by w pomieszczeniu nie było nikogo oprócz samego śmiałka, który odważył się wezwać Mary, i oczywiście, żeby światło było zgaszone. Przed lustrem trzeba było ustawić trzy świece. Po prawej stronie, lewej i po środku zwierciadła. Po podpaleniu ich została jeszcze do odklepania prosta formułka składająca się z potrójnego powtórzenia słów Krwawa Mary. Jak głosiła ta stara miejska legenda, po prawidłowym wykonaniu wszystkich czynności w lustrze miała pojawić się kobieca postać, która w brutalny sposób wydłubie mi oczy. Cóż, bałam się i to okropnie. Niby mam już na karku trochę lat, ale takie rzeczy mimo wieku i małego prawdopodobieństwa potrafią porządnie nastraszyć. Nie mogłam jednak pokazać przed znajomymi mojego strachu, przez co musiałam wykonać to zadanie. Na odwagę wlałam w siebie jeszcze kilka kieliszków wódki, ponieważ do północy zostało mi jeszcze trochę czasu. W tym samym czasie ktoś pobiegł szukać mi świec. Kierując się już do pokoju, w jednej dłoni trzymałam trzy małe świeczki, a w drugiej kończącego się papierosa. Obok mnie zebrał się tłum ludzi po alkoholu. Taka zabawa potrafiła przynieść spore zainteresowanie. Podałam papierosa komuś, by go zgasił, i weszłam do sypialni właścicielki domu. Usiadłam przed toaletką, na której znajdowało się duże, okrągłe lustro. Zbliżała się już północ, a dokładniej zegar powinien wybić tę godzinę za kilka sekund, więc rozpoczęłam rozstawianie świec, tak jak nakazywała wcześniej zasłyszana instrukcja. Odpaliłam je zapalniczką i sprawdziłam, czy aby na pewno nigdzie w pokoju nie pali się światło.
Patrząc w oczy swojemu lustrzanemu odbiciu, strach narastał. Serce biło cholernie szybko, a po całym moim ciele spływały grube krople potu. Stwierdziłam, że na taką zabawę wypiłam za mało wódki. Na tchórza jednak wyjść nie mogłam, więc zaczęłam. Krwawa Mary, Krwawa Mary, Krwawa Mary. Kurwa, nic się nie dzieje. Całe szczęście. Nie mam pojęcia nawet, czego ja się spodziewałam. Przecież niemożliwe, by coś wyskoczyło na mnie z lustra. Szczęśliwa, że to już koniec i że strach nie wziął góry, wyszłam z pokoju, gdzie już czekał na mnie ten sam duży tłum. Ma oczy! Usłyszałam. Wszyscy wróciliśmy do dalszej zabawy i picia. Po kilkunastu minutach zobaczyłam ją. Niewysoka kobieta o ciemnych włosach i bladej skórze. Stała w korytarzu i patrzyła na mnie swymi pustymi, krwawiącymi oczami. Krew powoli spływała po jej policzkach i kapała na ziemię. Pomyślałam, że albo wypiłam już za dużo, albo znajomi robią sobie ze mnie żarty i przebrali jakąś dziewczynę. Na wszelki wypadek podziękowałam już za alkohol i udałam się na górę do pokoju, który był przeznaczony na sypialnię dla gości. Idąc tam, minęłam miejsce, w którym jeszcze przed chwilą stała postać. Nie widziałam w okolicy ani jej, ani śladów krwi na ziemi. Leżąc już w łóżku na górze, wyciągnęłam telefon, żeby przypomnieć sobie, która jest godzina. Na ekranie telefonu znowu zobaczyłam tą samą postać i odruchowo odwróciłam się, żeby zobaczyć, czy za mną nie stoi. Nikogo nie było. Ani za mną, ani w całym pokoju. W ekranie telefonu też już jej nie widziałam. Widocznie miałam zwidy, więc zignorowałam to i poszłam spać. Piąty dzień, a ona jest wszędzie! Tak, kurwa, dosłownie wszędzie. Dziwię się, że nie widzę jej jeszcze w kiblu, gdy idę za potrzebą. Na początku pojawiała się tylko w ekranach komputera i telefonu. Myślałam nawet, że znajomi kombinowali coś przy moim sprzęcie. Zmieniłam jednak tok myślenia, a raczej zagubiłam go, gdy zaczęłam widzieć krwawą Mary nie tylko w odbiciach różnych sprzętów czy luster, ale też na jawie wśród ludzi. Była w każdym lustrze i odbiciu, w każdej kolejce w sklepie, a nawet na przystankach autobusowych, do których chciałam iść. W domu widywałam ją we wszystkich pomieszczeniach i nie mogłam już w ogóle poruszać się, nie martwiąc o jebany zawał serca. Siedziałam właśnie w kuchni, gdy ona wpatrywała się we mnie z lustra. Legenda mówiła, że po zobaczeniu jej bladej twarzy i krwawiących oczu, krwawa Mary po prostu wydłubie mi oczy.
Niestety nie zrobiła tego. Tylko cały czas robiła coś o wiele gorszego. Kazała mi oglądać swoją przerażającą postać. Przez pięć długich dni od imprezy widziałam ją w sumie bez przerwy. Chwyciłam nóż leżący na blacie przede mną i szybkim ruchem wbiłam go prosto w oko. Obróciłam nim, by mieć pewność, że oko nie będzie już do odratowania, i to samo zrobiłam z drugim. Pomiędzy moimi krzykami słyszałam cichy chichot. Krwawa Mary czekała, aż sama się oślepie. W końcu nastała błoga ciemność. Nie będę musiała jej oglądać. Ale wiecie co? Nadal ją widzę. Stoi wśród tej ciemności.